Znajdujemy się na Wydziale Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie zaprezentowano projekty powstałe w ramach Semestratonu SDG48h Challenge. Rozmawialiśmy z uczestnikami oraz organizatorami tego wydarzenia, by pokazać Wam, jakie projekty zostały wykonane.
Semestraton SDG48h Challenge to hackathon zorganizowany przez Uniwersytet Jagielloński oraz sfinansowany przez IDUB. Jego celem jest wykonanie takich inicjatyw, które wniosą coś do otoczenia. Od marca nasi studenci i doktoranci, będący pod okiem moderatorów, realizowali swoje innowacyjne projekty w salach powstałych w ramach przestrzeni kreatywnej współpracy.
Bardzo różne są te projekty, szczerze mówiąc, bo są i takie, powiedzmy, społeczne i są wytyczne, jak zaaranżować dom, na przykład, żeby był przyjazny osobom z chorobami otępiennymi. Mamy wskazówki, jak budować witryny internetowe instytucji publicznych, żeby były łatwe, czytelne, przystępne, komunikatywne. Mamy też różnego rodzaju, nazwijmy to, projekty związane z ekologią, z wycieczkami w przyrodę.
Uczestnicy są bardzo dumni ze swoich projektów. Wykonali je z myślą o potrzebach własnych oraz innych osób. To pomysły mające nie tylko pomóc nam w życiu codziennym, ale również te bardziej specjalistyczne.
I zrobiłyśmy projekt, który się nazywa SIT, platforma SIT, która jest strefą istotnego dialogu i ma ona na celu polepszenie komunikacji między studentami a uczelnią.
My w ramach Semestratonu przygotowaliśmy szafę rozmaitości, którą możemy tutaj zobaczyć za nami. Jej celem jest pomoc ogólnej liczbie ludności w łatwiejszym i lepszym hodowaniu roślin.
I naszą osobę, dla której stworzyliśmy to rozwiązanie, czyli naszego Olafa, lat 30, osoba aktywna zawodowo i chciałaby troszeczkę na przykład po tej pracy odpocząć, znaleźć sobie jakieś zielone, ciche miejsce w centrum miasta, których naszym zdaniem tych miejsc brakuje. I dlatego Olafa i setek innych Olafów, które są może w tym Krakowie, stworzyliśmy to rozwiązanie.
Udział w takim semestratonie to szansa zmaterializowania swoich ambitnych pomysłów, które przyniosą coś dobrego dla naszego środowiska. To też możliwość zdobycia doświadczenia, a także nauki praktycznych umiejętności przez działanie.
Myślę, że to jest dobra forma, czy tam pokazanie, w jaki sposób można uczyć się przez praktyczne rozwiązanie, przez projektowanie różnych rozwiązań, w jaki sposób mogą naukowcy wspólnie ze studentami proponować różne rozwiązania, które będą przydatne na przykład w naszym mieście.
Jeżeli ktoś chce się nauczyć projektować albo zarządzać projektami, to jest to bardzo dobre miejsce, żeby się tego nauczyć, dlatego że byliśmy dobierani losowo i tak naprawdę nikt z nas się nie znał, więc musieliśmy też nauczyć się współpracować.
Było to pierwsze ogólnouniwersyteckie wydarzenie organizowane przez zespół PKW, ale na pewno nie ostatnie. Tegoroczna edycja cieszyła się dużym zainteresowaniem. Przyniosła 14 inicjatyw oraz rzeszę ambitnych studentów. Zarówno organizatorzy, jak i uczestnicy bardzo pozytywnie patrzą na ten hackathon.
Jak ocenia Pan przebieg tegorocznego semestratonu?
Ja jestem bardzo zadowolony, muszę powiedzieć. Jestem bardzo dumny i szczęśliwy, że nasi studenci, studentki, moderatorki, moderatorzy tak licznie wzięli udział w tym semestratonie i powstały w wyniku tego liczne projekty.
Myślę, że jako pierwsze wydarzenie tego typu przebiegło ono bardzo dobrze. Może o tym świadczyć przede wszystkim to, że praktycznie prawie wszystkie grupy wytrwały w wyzwaniu.
Jak widać, tegoroczny Semestraton przyniósł wiele rozmaitych projektów. Była to możliwość rozwoju nie tylko dla studentów, ale również dla uniwersytetu i miasta Kraków. Z niecierpliwością czekamy na kolejne tego typu wydarzenia. Aleksandra Wróbel, UJTV.